Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
No i mamy tutaj dwa ręczniczki. Na początku odpakujemy sobie ten 500 złotych. Ładnie zapakowany. Tak wygląda. No i stóweczkę też zaraz rozpakuję i zaraz je rozłożymy i obejrzymy. Tutaj mamy naszą stóweczkę. A więc rozkładam. Zaraz je obcykamy, jak one wyglądają. No i moi drodzy, rozłożyłem sobie tutaj ten ręcznik 100-złotowy. Jest taki duży, że aż brakło mi stołu i musiałem go tutaj na podłodze rozłożyć, aby wam go pokazać. No i jest na 1,60 m, czyli długość. No i naprawdę świetnie wygląda. No i z drugiej strony jest on biały, prawda? Tak jak było napisane jednak. No ale spoko taki ręcznik. <laughs> No i teraz jeszcze kilka zdjęć i zabieramy się za ręcznik 500 złotych. No i moi drodzy, mamy teraz 500 złotych tutaj. Ja ten ręcznik położyłem na ten stówowy ręcznik, bo chciałem sprawdzić, czy wymiar jest taki sam, ale jednak taki sam. No i naprawdę świetnie wyglądają te ręczniki, powiem szczerze.
Mogę je polecić. Chociaż nie, są na pewno chłonne, bo po materiale tak da się to wyczuć, że materiał jest chłonny. No niestety nie zapłacimy nimi na przykład w sklepie, no ale takim ręcznikiem to możemy zabłysnąć na przykład gdzieś nad wodą czy nad morzem. <laughs> No i to by było wszystko, moi drodzy, w dzisiejszym filmie. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapeczce. A ja tymczasem ciepło się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed.